Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania Agrowiadomości nonstop, a dziś w programie między innymi. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa ogłosiła nabór wniosków dla rolników, którzy ponieśli straty w wyniku deszczu nawalnego lub powodzi. Cztery nowe ogniska rzekomego pomoru drobiu. Pod nóż poszło ponad pół miliona kur, wszystkie w województwie podlaskim. Na rynek trafił trzeci w ostatnim czasie nowy produkt grupy Azoty. eNpluS to unikatowy nawóz azotowy z dodatkiem siarki i wapnia. W skupach niewielkie ruchy cenowe dotyczące zbóż, wzrosty cen oferowanych za rzepak i stabilizacja w kwotach oferowanych za żywce. Rolnicy, którzy ponieśli straty w uprawach w wysokości co najmniej trzydziestu procent i szkody te powstały w wyniku deszczu nawalnego lub powodzi, mogą ubiegać się o pomoc. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa ogłosiła nabór wniosków, w których można otrzymać wsparcie do powierzchni zniszczonych upraw, a także na opłacenie trzeciej i czwartej raty podatku rolnego za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. O pomoc mogą ubiegać się rolnicy, którzy mają nadany numer identyfikacyjny, prowadzą działalność jako mikro, małe bądź średnie przedsiębiorstwo, a w jego gospodarstwie rolnym powstały straty w uprawach spowodowane wystąpieniem w bieżącym roku deszczu nawalnego lub powodzi. Szkody te musiały być oszacowane przez komisję i wynieść powyżej trzydziestu procent średniej rocznej produkcji roślinnej w gospodarstwie. Wsparcie przysługuje wyłącznie rolnikowi, który nie składał wniosku o pomoc do powierzchni upraw zniszczonych przez powódź, w związku z którą wprowadzono stan klęski, jak również nie ubiegał się o wsparcie z tytułu strat poniesionych w wyniku deszczu nawalnego, gradu, huraganu bądź przymrozków wiosennych, które wystąpiły do dziesiątego września tego roku. Z kolei rolnik, który chce otrzymać pomoc w postaci spłaty trzeciej i czwartej raty podatku rolnego za ten rok, nie powinien był wcześniej ubiegać się o wsparcie w opłaceniu podatku za ten okres. Stawki dopłaty do powierzchni zniszczonych upraw wynoszą odpowiednio trzy tysiące złotych dla upraw rolnych, na których w wyniku deszczu nawalnego lub powodzi wystąpiły szkody w wysokości co najmniej siedemdziesięciu procent plonu, dwa tysiące złotych do hektara dla upraw rolnych ze stratami w wysokości od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent plonu i tysiąc złotych dla upraw rolnych, na których w wyniku deszczu nawalnego lub w powodzi wystąpiły szkody w wysokości od trzydziestu do pięćdziesięciu procent plonu. Łączna wysokość pomocy nie może przekroczyć osiemdziesięciu procent kwoty obniżenia dochodu z produkcji roślinnej lub dziewięćdziesięciu procent kwoty obniżenia dochodu z produkcji roślinnej dla gospodarstw rolnych położonych na obszarach O N W. Wnioski o wsparcie można składać do trzydziestego pierwszego stycznia przyszłego roku, wyłącznie za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych arimr. Wsparcie będzie udzielane według kolejności złożenia dokumentów.
Ponad siedem tysięcy rolników nie otrzymało pomocy suszowej za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, choć aplikacja suszowa wyliczyła im straty powyżej trzydziestu procent. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa informuje, że wnioski, które nie spełniły warunków i zostały odrzucone, stanowiły nieco ponad pięć procent wszystkich złożonych wniosków. Jak wyjaśnia resort rolnictwa, by otrzymać pomoc, należało spełnić odpowiednie kryteria wynikające z przepisów. Nie każdy, kto składa wniosek o pomoc, kwalifikuje się do objęcia pomocą. W procesie weryfikacji wniosków oraz przyznawania decyzji o pomocy agencja bada, czy zostały spełnione wszystkie niezbędne warunki, a w przypadku możliwości ich braku wzywa do ich uzupełnienia, wyjaśnia w tygodniku Poradnik Rolniczy Ministerstwo Rolnictwa. Wypłata pomocy suszowej za dwa tysiące dwudziesty trzeci rok przebiegała bardzo powolnie i odbywała się od marca tego roku do listopada. Pomoc otrzymało sto dwadzieścia sześć tysięcy trzystu pięćdziesięciu dwóch rolników na łączną kwotę jednego miliarda złotych z prawie półtora miliarda złotych założonych na ten cel. Jak tłumaczy Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, ostateczna kwota pomocy musi być wyliczona zgodnie z przepisami. Środki niewykorzystane pozostają w budżecie państwa i mogą zostać zgodnie z decyzjami Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi przesunięte na inne działania, wyjaśnia Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Rzekomy pomór drobiu obok ptasiej grypy to jedna z najgroźniejszych wirusowych chorób, która atakuje stada drobiu. Główny Inspektorat Weterynarii opublikował komunikat o wykryciu pomoru w stadzie liczącym prawie pół miliona kur rzeźnych w województwie podlaskim. Łącznie dotychczas wykryto dziewięć ognisk rzekomego pomoru drobiu w stadach komercyjnych. Szóste w tym roku ognisko zostało stwierdzone w gospodarstwie komercyjnym utrzymującym ponad osiemdziesiąt trzy tysiące kur rzeźnych, zlokalizowane w miejscowości Ruda, gmina Krypno, powiat moniecki. Kolejne siódme ognisko wykryto w gospodarstwie utrzymującym czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy kur rzeźnych w miejscowości Łubianka w gminie Janów w powiecie sokólskim. Ósme i dziewiąte ognisko rzekomego pomoru drobiu wykryte zostało w miejscowości Drohiczyn w powiecie siemiatyckim. W pierwszym z nich utrzymywano siedemnaście i pół tysiąca kur rzeźnych, zaś w drugim dwadzieścia osiem i pół tysiąca kur rzeźnych. Dodatkowo trzy ogniska rzekomego pomoru drobiu wykryto w gospodarstwach niekomercyjnych u ptaków utrzymywanych w niewoli w stadach gołębi i kur ogólnoużytkowych. Wszystkie ogniska potwierdzono w województwie podlaskim. Podlaski Wojewódzki Lekarz Weterynarii apeluje do hodowców oraz osób utrzymujących drób o współpracę z właściwym powiatowym lekarzem weterynarii. Każdy, kto znajdzie martwe ptaki lub zaobserwuje niepokojące objawy u swojego drobiu, powinien skontaktować się z powiatowym lekarzem weterynarii, lekarzem weterynarii wolnej praktyki lub wójtem czy burmistrzem swojej gminy.
Niestety w dalszym ciągu rośnie ilość przypadków A S F u dzików. Na przestrzeni ostatniego tygodnia w Polsce potwierdzono kolejne sześćdziesiąt ognisk. Chorobę potwierdzono na terenie ośmiu województw: zachodniopomorskiego, kujawsko-pomorskiego, pomorskiego, warmińsko-mazurskiego, podlaskiego, wielkopolskiego, opolskiego i świętokrzyskiego. W przypadku dwóch ostatnich województw A S F potwierdzono po raz pierwszy. Wśród ognisk na Opolszczyźnie stwierdzono jedno z nich w sąsiedztwie województwa śląskiego w odległości około czterech kilometrów. Łącznie w stwierdzonych w tym tygodniu sześćdziesięciu jeden ogniskach A S F wykryto u stu pięciu dzików. czterdzieści dziewięć ognisk dotyczy zwierząt padłych, dwanaście dzików odstrzelonych. W tym roku potwierdzono już ponad tysiąc dziewięćset ognisk A S F. W analogicznym okresie ubiegłego roku potwierdzonych było około dwóch i pół tysiąca ognisk. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej przeznaczy trzysta milionów złotych na usuwanie skutków powodzi w czterech województwach: dolnośląskim, lubuskim, opolskim i śląskim. Fundusz wprowadził zapisy, które ułatwiają powodzianom sięgnięcie po dotacje, a jednocześnie zminimalizują ryzyko powstawania nadużyć. Nabór wniosków potrwa od dwunastego grudnia tego roku do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku lub do wyczerpania środków w wojewódzkich funduszach ochrony środowiska i gospodarki wodnej we Wrocławiu, Zielonej Górze, Opolu i Katowicach. Dofinansowanie na podstawowym poziomie będzie przysługiwało niezależnie od dochodów. Osoby najuboższe dostaną dotację do stu trzydziestu sześciu i dwóch dziesiątych tysiąca złotych. W naborze obowiązują limity kosztów kwalifikowanych na urządzenia, materiały i usługi. Widzimy, jak bardzo potrzebna jest odbudowa i termomodernizacja domów na terenach dotkniętych powodzią. Dlatego w ramach programu Czyste Powietrze przygotowaliśmy dedykowaną część dla poszkodowanych z ułatwioną procedurą starania się o dotację i szybką ścieżką wypłat, mówi Dorota Zawadzka-Stępniak, prezes Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Maksymalna dotacja dla osób najuboższych wyniesie ponad sto trzydzieści sześć tysięcy złotych, co obejmuje koszty audytu energetycznego, wymiany źródła ciepła, termomodernizacji domu oraz instalacji fotowoltaicznej. Oszacowany zakres zniszczeń w budynku w wyniku powodzi musi wynosić powyżej pięciu procent. Program nie dotyczy nieruchomości, na które została zawarta w ramach programu Czyste Powietrze umowa o dofinansowanie termomodernizacji. Ważnym uproszczeniem dla wnioskodawców z terenów powodziowych jest skrócenie terminu rozpatrywania wniosków o dofinansowanie do czternastu dni. Termin wypłaty dotacji wyniesie także czternaście dni od daty wpływu kompletnego i prawidłowo wypełnionego wniosku o płatność wraz z wymaganymi dokumentami. W odróżnieniu od dotychczasowych zapisów programu Czyste Powietrze przewidziano także maksymalne wysokości kosztów kwalifikowanych, żeby ograniczyć nieuczciwe praktyki wykonawców polegające między innymi na zawyżaniu kosztów jednostkowych. W ramach programu nie będą kwalifikowane koszty odtwarzania budynku czy lokalu mieszkalnego w innym miejscu lub o innych wymiarach.
Zbilansowana zawartość azotu, siarki i wapnia, szerokie zastosowanie i efektywne działanie. To w największym skrócie zalety nowego produktu w portfolio Grupy Azoty. N plus, bo o nim mowa, to trzeci po Meganie i R S M Optimie nawóz, który Grupa Azoty proponuje rolnikom w ostatnim czasie. N plus jest nawozem azotowym posiadającym w swoim składzie dwadzieścia cztery procent tego pierwiastka w dwóch formach: szybko działającej azotanowej i wolno uwalniającej się amonowej. Dzięki takiemu rozwiązaniu rośliny mają dostęp do azotu przez bardzo długi czas.
Bardzo istotnymi składnikami nowego nawozu są siarka i wapń, zastosowane jako naturalny siarczan wapnia, czyli anhydryt. Siarka w N plusie jest pierwiastkiem o spowolnionym uwalnianiu, przez co rośliny będą mogły z niego korzystać przez cały okres wegetacyjny. Z kolei wapń to istotny składnik pokarmowy wpływający na budowę ścian i błon komórkowych rośliny oraz transport składników odżywczych. Oba te pierwiastki znacząco podniosą wydajność i skuteczność azotu.
Nie bez znaczenia jest zastosowanie wapnia pochodzącego z anhydrytu, który jest około dwieście razy lepiej rozpuszczalny w wodzie od wapna nawozowego. Dzięki takiemu rozwiązaniu rośliny mają łatwy dostęp do trudno przemieszczającego się pierwiastka, jakim jest wapń. Dodatkowo obecność wapnia sprawia, że N plus jest jednym z najmniej zakwaszających glebę nawozów azotowych z siarką. Wachlarz zastosowania N plus jest bardzo szeroki i obejmuje nawożenie przedsiewne i pogłówne. Wykorzystany może być do wiosennego nawożenia zbóż ozimych i jarych, a także rzepaku ozimego, roślin okopowych, bobowatych, pastewnych, użytków zielonych, jak również upraw warzyw i owoców.
N plus będzie dostępne dla rolników w punktach handlowych już w grudniu. Listę wszystkich dystrybutorów, autoryzowanych dystrybutorów Grupy Azoty będziecie Państwo mogli znaleźć na stronie nawozy kropka e u.
Nowy nawóz Grupy Azoty jest dostępny w opakowaniach pięciuset i pięćdziesięciu kilogramów, w których znajduje się doskonałej jakości produkt o dużych granulach, zapewniających równomierny wysiew. Do dwudziestego trzeciego grudnia trwa obowiązkowe badanie statystyczne dotyczące rolnictwa przeprowadzane przez Główny Urząd Statystyczny. Osoby fizyczne, których gospodarstwa rolne zostały wylosowane do badań, mogły w dniach od pierwszego do czwartego grudnia udzielić wymaganych informacji poprzez samodzielne wypełnienie formularza dostępnego przez internet. Obecnie formalności można dopełnić do dwudziestego trzeciego grudnia podczas rozmowy telefonicznej z ankieterem lub podczas kontaktu bezpośredniego. Osoby prawne i jednostki organizacyjne nie mające osobowości prawnej mogą udzielić wymaganych informacji do szesnastego grudnia, samodzielnie wypełniając formularze przez internet lub podczas rozmowy z ankieterem w trakcie wywiadu telefonicznego w dniach od siedemnastego do dwudziestego trzeciego grudnia. Celem badań jest pozyskanie rzetelnych danych, które zostaną wykorzystane do analizy zmian zachodzących w produkcji zwierzęcej oraz oceny ogólnej sytuacji w rolnictwie. Otrzymane wyniki posłużą do kształtowania polityki rolnej i żywnościowej na poziomie krajowym, jak i międzynarodowym, w tym wspólnej polityki rolnej Unii Europejskiej. Korzystać z nich będą organy rządowe i samorządowe, naukowcy, ale także sami rolnicy, dla których mogą być one wskazówką przy podejmowaniu decyzji gospodarczych.
Więcej informacji na temat badań ankietowych oraz potwierdzenie tożsamości ankietera statystycznego można uzyskać na stronie badania myślnik ankietowe kropka stat kropka gov kropka pl lub dzwoniąc na infolinię statystyczną pod numer dwadzieścia dwa dwieście siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Telefon infolinii będzie czynny do dwudziestego trzeciego grudnia w godzinach od ósmej do piętnastej z wyłączeniem weekendów i świąt. Ostatni tydzień w skupach nie przyniósł rewolucyjnych zmian w cenach wszystkich zbóż, których średnie krajowe nieznacznie korygowaliśmy w dół. Dobry tydzień w skupach rzepaku, którego średnia krajowa znów jest ponad granicą dwa tysiące dwieście złotych. Niewielkie ruchy cenowe w skupach zwierzęcych. W obie strony zmienialiśmy w ostatnim tygodniu widełki cenowe na mapie pszenicy konsumpcyjnej. Nieco więcej było zmian ujemnych, co sprawiło, że średnia krajowa straciła pięć złotych. Nie zmieniła się cena minimalna dla Polski, natomiast cena maksymalna wzrosła o dwadzieścia złotych. W skali miesiąca zboże to zyskuje niespełna półtora procent. Prawie dwa i pół procent w przeciągu miesiąca zyskała średnia krajowa cena pszenicy paszowej. Mniej wartościowa z pszenic straciła jednak w ostatnim tygodniu dokładnie dwa złote. To efekt niewielkich korekt widełek cenowych w większości województw. O dziesięć złotych spadła minimalna cena dla Polski, natomiast cena maksymalna zyskała dwa razy tyle. Nie zmieniła się od ostatniego notowania maksymalna cena dla Polski oferowana za tonę pszenżyta, z kolei cena minimalna spadła o dziesięć złotych. W większości województw niewielkie korekty widełek cenowych, co spowodowało, że średnia krajowa w dół, ale tylko o złotówkę. W skali miesiąca pszenżyto zyskuje ponad jeden i jedną czwartą procent. Najwięcej ze wszystkich zbóż zyskuje w skali miesiąca żyto konsumpcyjne, którego średnia krajowa wzrosła w tym okresie o prawie cztery i pół procent. Ostatni tydzień, podobnie jak w przypadku większości zbóż, z niewielką korektą in minus, wynoszącą dokładnie trzy złote. O dziesięć złotych powiększyła się maksymalna cena dla Polski, natomiast cena minimalna zyskała na naszej mapie osiemdziesiąt złotych. W obie strony zmieniały się w ostatnim tygodniu skrajne ceny dla Polski oferowane za tonę jęczmienia. Podczas gdy cena minimalna wzrosła o dwadzieścia złotych, maksymalna spadła o pięćdziesiąt. Spadki widełek cenowych w większości miejsc sprawiły, że średnia krajowa obniżyła się o dziesięć złotych i był to najwyższy spadek wśród zbóż w tym tygodniu. Trend miesięczny nadal nad kreską. Na plusie utrzymuje się także trend miesięczny średniej krajowej ceny kukurydzy suchej. W ostatnim tygodniu dopisaliśmy do niej trzy złote, ale widełki cenowe zmieniały się w obie strony, przy czym zyskały obie skrajne dla Polski, minimalna trzydzieści złotych, a maksymalna dziesięć. Dane w przypadku tego zboża tylko z połowy województw. To był dobry tydzień w przypadku rzepaku. W większości województw widełki cenowe korygowaliśmy w górę. Między innymi aż sto złotych zyskała cena minimalna dla kraju, ale cena maksymalna spadła o sześćdziesiąt złotych. Wzrosty w większości miejsc sprawiły, że średnia krajowa zyskała siedemdziesiąt jeden złotych, a trend miesięczny zmienił kolor z czerwonego na zielony.
Wciąż pod kreską znajduje się trend miesięczny średniej krajowej ceny żywca wieprzowego. Ostatni tydzień w skupach to jednak bardzo mało zmian. Dość powiedzieć, że widełki cenowe korygowaliśmy o dziesięć groszy tylko w czterech miejscach. Zmiany te nie wpłynęły na skrajne ceny dla Polski, natomiast średnią krajową podniosły o symboliczny jeden grosz. O cztery grosze w ostatnim tygodniu spadła średnia krajowa cena żywca wołowego. Widełki cenowe korygowaliśmy w pięciu województwach, w tym w trzech na minus, a w dwóch na plus. Korekty te nie zmieniły skrajnych cen dla Polski, identycznych jak przed tygodniem. Trend miesięczny średniej krajowej ceny żywca wołowego nadal na niewielkim plusie.